Dzień dobry, Tomasz Chojnowski i gość dnia telewizji Wałbrzych, Dariusz Mikołajczak, prezes Toyota Motor Manufacturing Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, ta futurystyczna grafika samochodu za panem to może auto, jakie będzie produkowane w Wałbrzychu?
Bardzo trudne pytanie. <laughs> Myślę, że mamy nadzieję oczywiście, że będziemy produkować napędy do tego auta w jakiejś przyszłości. <laughs> Natomiast nic nie jest jeszcze zdecydowane odnośnie tego typu napędów. Natomiast mogę już powiedzieć, że oczywiście mamy swoje plany średnioterminowe czy krótkoterminowe, średnioterminowe, długoterminowe. No i długoterminowo chcielibyśmy produkować w Wałbrzychu napędy właśnie do samochodów zeroemisyjnych. Także mam nadzieję, że do takich samochodów również.
To auto za panem to jest, rozumiem, przyszłościowy samochód Toyoty, tak?
Tak, oczywiście jest wiele różnych koncepcji, natomiast tak mniej więcej wygląda wizja przyszłości. Oczywiście wizji jest bardzo dużo różnego rodzaju, jakie będą napędy przyszłości, czy to będzie napęd elektryczny, czy wodorowy. Natomiast podejrzewam, że w jakiejś przyszłości, już może nie tak odległej, właśnie samochody będą wyglądały mniej więcej tak jak na tym rysunku.
A jest może koncepcja, że takie samochody będą w całości powstawały w Wałbrzychu?
Na dzień dzisiejszy nie ma takiej koncepcji, jednak to jest zbyt dalekosiężne myślenie.
No ale wie pan, że musiałem spytać.
<laughs> Tak, rozumiem, oczywiście. Prawie w każdym wywiadzie jestem o to pytany, natomiast tak, no, na takie pytanie jest bardzo ciężko odpowiedzieć, że tak czy nie. Natomiast nie, na dzień dzisiejszy nie ma takich planów.
Okej, a gdyby jednak były takie plany, to przygotowanie fabryki, która by montowała samochody od A do Z, to jaki to jest projekt? Na ile lat?
Przygotowanie projektu generalnie już jeżeli chodzi o załatwienie wszystkich formalności z budynkami włącznie, można powiedzieć i budową budynków, to jest mniej więcej 2-3 lata. Więc biorąc pod uwagę jeszcze na przykład, nie wiem, zdobycie gruntu czy budowy hali produkcyjnej, to taki projekt to jest około 5 lat. Tak patrząc na, mówię to mniej więcej na podstawie tego, jak były inne fabryki w Europie budowane, więc jak ten proces decyzyjny wygląda i biorąc pod uwagę też nasze doświadczenia, więc no tak mniej więcej gdzieś ten proces decyzyjny wygląda. To jest ogromna skala. Fabryka, montownia samochodów wymaga około 100-150 hektarów ziemi, ogromna, ogromna inwestycja, jeżeli chodzi o budynki, park maszynowy, więc wymaga to sporego przygotowania.
Tak, oczywiście, ale z tego, co pan mówi, to na takim luzie słyszę, jest to wszystko realne.
I do wykonania przede wszystkim.
Tak jak powiedziałem, na dzień dzisiejszy nie mamy takich planów.
Jasne. Tak już poza wszystkim, już w Wałbrzychu rozpoczęła się produkcja przekładni do elektrycznych napędów hybrydowych, a w Jelczu-Laskowicach trwa produkcja silników. Jak ona przebiega?
Tak, i tutaj to, co mogę powiedzieć na dzień dzisiejszy, właśnie nasza firma jest na etapie transformacji. Transformacji z napędów konwencjonalnych, które do tej pory produkowaliśmy. I tutaj mam na myśli zarówno silniki konwencjonalne, które produkowaliśmy u nas w Wałbrzychu, ale również głównie manualne skrzynie biegów. I teraz te produkty są zastępowane właśnie silnikami TNGA o zupełnie nowej generacji oraz elektrycznymi napędami hybrydowymi. Rozpoczęliśmy tą transformację od fabryki w Jelczu, gdzie w roku 2018 rozpoczęliśmy produkcję silnika 2.0, dwulitrowego, TNGA właśnie, i następnie w tym roku silnika 1,5-litrowego, przepraszam, w zeszłym roku 1,5-litrowego. Natomiast tym samym też w Wałbrzychu, to jest jeżeli chodzi o silniki, ale prawie równocześnie w Wałbrzychu rozpoczęliśmy produkcję napędów hybrydowych. I pierwszy ten napęd hybrydowy do silnika 1.8 rozpoczęliśmy produkcję w 2018 roku, tak, na początku. I następnie oczywiście teraz wprowadzamy następne produkty. W tym roku już uruchomiliśmy kolejną linię produkcyjną tych napędów elektrycznych i te nasze przekładnie będą dostarczane do samochodu roku, którym jest nowy Yaris. Także jesteśmy bardzo dumni z tego, dlatego że serce napędowe tego samochodu będzie produkowane w Polsce. Jak do tej pory silnik 1,5 właśnie jest produkowany w Jelczu i przekładnia elektryczna hybrydowa w Wałbrzychu. Natomiast też, żeby zwiększyć możliwości produkcyjne i sprostać zamówieniom klientów, również silnik 1,5-litrowy w przyszłym roku rozpoczniemy produkcję tego silnika w Wałbrzychu. Więc jesteśmy na takim, powiedzmy, półmetku, trochę już może poza półmetkiem właśnie wdrażania nowych projektów i całej transformacji w kierunku właśnie elektromobilności.
A ile silników schodzi z taśmy w Wałbrzychu, silników i przekładni schodzi z taśmy w Wałbrzychu i Wielczu-Laskowicach?
Na dzień dzisiejszy w Jelczu produkujemy już z pełną wydajnością, to znaczy na 3 zmiany i wielkość produkcyjna to jest około 320 tysięcy silników dwóch typów, dwulitrowych i półtoralitrowych.
W jakim okresie?
W roku, tak, to jest w ciągu roku.
W rocznym. Mhm.
Tak. Natomiast jeżeli chodzi o Wałbrzych, to produkujemy przekładnie, elektryczne przekładnie hybrydowe do silnika 1,8 litra. I tutaj też już produkujemy na 3 zmiany i to wielkość produkcji wynosi 175, około 175 tysięcy rocznie. I ta nowa linia, którą uruchomiliśmy teraz obecnie w kwietniu, czyli bardzo świeżo, miesiąc temu, również będzie miała zdolność produkcyjną 175 tysięcy, która zostanie podwojona od października tego roku o następne 175 tysięcy. No i kolejny projekt, o którym już mogę wspomnieć właśnie, to jest silnik 1,5 litrowy z kolei w Wałbrzychu, również około 175, może 150, 102, przepraszam, trochę mniej, może 130 około tysięcy silników rocznie.
I kiedy...
Więc całość zdolna produkcyjna w Jelczu i w Wałbrzychu to będzie grubo ponad milion jednostek, około 1 200 000, 300 nawet jednostek rocznie.
Mhm. A kolejne linie produkcyjne w Wałbrzychu, Wielczu kiedy będą powstawały?
W Jelczu w zasadzie zakończyliśmy, jeżeli chodzi o instalację linii, można powiedzieć, do obróbki maszynowej, do montażu, natomiast w tej chwili rozbudowywana jest odlewnia aluminium, która będzie produkowała korpusy do tego silnika dodatkowego 1,5 litrowego.
Mhm.
Natomiast w Wałbrzychu właśnie jeszcze są przed nami dwa duże projekty, czyli uruchomienie kolejnej linii przekładni hybrydowej, która będzie w październiku tego roku, no i od stycznia przyszłego roku silnik 1,5 litrowy TNGA, który będzie współgrał właśnie z tym napędem hybrydowym i będziemy te serce napędu będziemy wysyłać właśnie do Yarisa. Tutaj jeszcze mogę powiedzieć, co jest bardzo istotne właśnie i co chciałbym podkreślić, że z tymi nowymi projektami, które teraz uruchomiliśmy w Wałbrzychu, również po raz pierwszy będziemy produkowali silniki elektryczne.
Tak?
Dlatego, że przekładnia hybrydowa, ona się składa z dwóch silników elektrycznych i z części mechanicznej. Do tej pory robiliśmy tą część mechaniczną w tej pierwszej inwestycji. Natomiast te dwie następne właśnie będą polegały też na tym, że będziemy produkowali silniki elektryczne i to jest dla nas ogromnie istotne. Proces jest naprawdę dość skomplikowany, bardzo nowoczesny, bardzo zautomatyzowany, ale dzięki temu właśnie będziemy się uczyli, jak produkować silniki elektryczne, co będzie niesamowicie istotne, aby później właśnie w przyszłości móc produkować napędy do zeroemisyjnych samochodów. Także to jest dla nas ogromnie istotne zdobywanie właśnie tej wiedzy na podstawie obecnych projektów.
Czy przy takim wolumenie produkcji i też przy postępującej cały czas automatyzacji produkcji wzrasta jednocześnie zatrudnienie w Toyocie?
W zakładach Toyoty?
Tak. Łącznie z nowymi projektami zwiększyliśmy zatrudnienie o około 500 osób. Przepraszam, jeszcze nie zwiększyliśmy, dlatego że cały czas zwiększamy.
Tak.
Zostało nam jeszcze około 300 osób do zatrudnienia na te nowe projekty i cały czas prowadzimy rekrutację, a więc rekrutacja jest w toku. Przyjmujemy głównie ludzi na produkcję, ale również i techników utrzymania ruchu, jak i również pracowników logistyki zewnętrznej z uprawnieniami na wózki widłowe. Także to są główne nasze kierunki zatrudniania.
Trzeba być inżynierem, żeby pracować w Toyocie?
<laughs> Nie, chyba że się aplikuje na stanowisko inżynierskie, natomiast nie. Prowadzimy bardzo intensywne szkolenia, mamy swój dział szkoleń, gdzie pracowników przeszkalamy do pracy. Później oczywiście jest szkolenie liniowe, więc mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o pracowników produkcji, wystarczy chęć do pracy i nauki. Oczywiście jeżeli chodzi o pracowników do na przykład logistyki wewnętrznej, no wymagamy tutaj umiejętności prowadzenia wózka widłowego, czy z kolei pracowników, techników utrzymania ruchu, to oczywiście wykształcenie kierunkowe jest no niezbędne po prostu do tej pracy, żeby się orientować, głównie jeżeli chodzi o elektrykę i elektronikę, no bo tak jak wiemy, no z automatyzacją właśnie są te specjalności głównie poszukiwane obecnie.
Jasne. O zarobkach w zakładach Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej krążą różne legendy. A jak się zarabia w Toyocie?
<laughs> Tak, to jest trudne pytanie, dlatego że to zależy od stanowiska, od doświadczenia, umiejętności. Natomiast no, mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o pracownika produkcji, to stawki wejściowe, takie powiedzmy na początek, mówię, zaczynają się od mniej więcej 4000 zł. To jest pensja brutto wraz z różnego rodzaju tam powiedzmy premiami, które wypłacamy. Więc no, tak to wygląda oczywiście, jeżeli chodzi o pracowników powiedzmy bardziej wykształconych, którzy posiadają jakieś umiejętności, te zarobki oczywiście rosną, ale powiedzmy to taki minimalny poziom to jest około 4000 zł wraz z dodatkami. Ale oprócz tego jeszcze mamy innego rodzaju benefity, takie jak na przykład bezpłatna opieka medyczna w jednej z prywatnych firm wykupiona dla pracowników, dofinansowanie do stołówki, czy leasingu samochodów na preferencyjnych warunkach, które właśnie proponujemy naszym pracownikom.
Na pewno w czasie pandemii zmieniła się praca fabryk wałbrzyskich i jelczańskich? Jak bardzo pandemia zmieniła produkcję?
Oj tak, to muszę powiedzieć, że dla mnie osobiście to był szok. Oczywiście, no wiadomo, pandemia uderzyła nas w marcu zeszłego roku, natomiast no ja zostałem prezesem od stycznia. Powiem szczerze, że w ciągu tego roku pandemii miałem przyspieszony kurs zarządzania, bo naprawdę tyle decyzji, co musiałem czasami trudnych podjąć, to chyba w normalnych warunkach przez 5 lat bym nie musiał tego robić. <laughs> Także naprawdę był to trudny okres. Natomiast tak, pandemia nas uderzyła w zeszłym roku dość mocno. W marcu musieliśmy zatrzymać na ponad miesiąc produkcję. Pierwszy raz w ogóle w naszej historii to było trudne.
Tak, to była globalna decyzja Toyoty, prawda?
Proszę?
To była globalna decyzja Toyoty wstrzymać produkcję.
Tak, to była globalna decyzja, aczkolwiek już jak to zrobić i też jeżeli chodzi o później czas wystartowania z produkcją, to już zależało indywidualnie od każdego zakładu, dlatego że w zależności od sytuacji, czy powiedzmy bezpieczeństwa, czy logistyki, dostaw, każdy zakład już podejmował osobne decyzje.
Tak.
Znaczy było to koordynowane oczywiście wszystko bardzo mocno z centrali. Natomiast tak, to warunkiem, znaczy zatrzymania było to, że przede wszystkim mieliśmy na uwadze bezpieczeństwo naszych pracowników. Wtedy pandemia zaczęła się mocno rozwijać, więc chcieliśmy zapewnić bezpieczeństwo, spokój naszym pracownikom. A drugim takim kluczowym elementem była logistyka, zapewnienie dostaw, która zaczęła się rwać i po prostu biorąc to wszystko pod uwagę postanowiliśmy globalnie tak zatrzymać wszystkie fabryki w Europie. I no jak się zmieniła nasza praca? Otóż przez ten ponad miesiąc, kiedy byliśmy zatrzymani, muszę powiedzieć, że pracowaliśmy intensywnie, głównie jeżeli chodzi o sztab kryzysowy, który powołaliśmy. Pracowaliśmy intensywnie bardzo na temat tego, jak tą produkcję przywrócić, a więc jakiego rodzaju elementy bezpieczeństwa zastosować, jak ta produkcja ma wyglądać i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj wprowadziliśmy no, różnego rodzaju elementy, które były rekomendowane przez GIS czy przez Ministerstwo Zdrowia, Sanepid, między innymi monitorowanie temperatury ciała przez pracowników i podwykonawców, czy zwiększenie dystansu społecznego, głównie na przykład w miejscach odpoczynku, czy w kantynach, gdzie wydawane są posiłki.
A teraz
Wyposażyliśmy załogę w środki ochrony osobistej, takie jak maski czy przyłbice. Zwiększyliśmy częstotliwość czyszczenia różnego rodzaju punktów kontaktu, jak chociażby klamki. I tu muszę powiedzieć jedną bardzo taką chyba istotną rzecz, dlatego że tutaj nasi pracownicy właśnie tego sztabu kryzysowego znaleźli polską firmę, która ma bardzo ciekawą technologię elektrostatycznego pokrywania środkiem antybakteryjnym właśnie elementów takich jak klamki, jak takie powiedzmy elementy dotyku, armatury sanitarnej i tak dalej.
My w tamtym czasie mieliśmy co tydzień takie regularne paneuropejskie spotkania, gdzie dzieliliśmy się różnego rodzaju doświadczeniami. Podzieliliśmy się tym również z naszymi kolegami w Europie i ta technologia zdobyła bardzo duże uznanie i wiele osób było zainteresowanych w innych fabrykach właśnie Toyoty w Europie, żeby to też stosować. Także te wszystkie środki bezpieczeństwa spowodowały, że mogliśmy bezpiecznie uruchomić produkcję po tym ponadmiesięcznym przestoju i wrócić można powiedzieć, do produkcji. Aczkolwiek na początku ona była bardzo szarpana, powiedzmy te zamówienia też nie były jeszcze takie stabilne, nie pracowaliśmy przez długi okres czasu pełną parą. Natomiast na dzień dzisiejszy, no, można powiedzieć, że prawie wróciliśmy albo już całkiem wróciliśmy do normy.
Czyli trzecia fala zachorowań na koronawirusa nie przeszkodziła w kontynuowaniu produkcji. Przez te wszystkie środki zapobiegawcze, jakie wprowadziliście.
Można powiedzieć, że tak. Jeżeli chodzi o tą trzecią falę, tak, no widzieliśmy też u nas niestety większą zachorowalność niż powiedzmy tam kilka miesięcy temu. Aczkolwiek wypracowaliśmy procedury różnego rodzaju, które po prostu używaliśmy podczas tej trzeciej fali. No jesteśmy organizacją, która cały czas się uczy. I teraz no, przykładem takim jest chociażby zamknięcie szkół czy przedszkoli, żłobków chyba bardziej nawet dotknęło.
Tak.
I wiele osób w związku z tym musiało zostać ze swoimi dziećmi. No to jest zrozumiałe, no bo nie można małego dziecka zostawić powiedzmy no samego w domu, takiego, które chodzi do przedszkola czy do żłobka.
Oczywiście.
Więc te procedury mieliśmy wypracowane, więc postanowiliśmy już, tak powiem, zawczasu skontaktować się ze wszystkimi tymi osobami, które wcześniej właśnie miały takie problemy. Potrafiliśmy zorganizować zastępstwa. Więc to jest taki przykład, który tylko pokazuje, że dzięki tym procedurom wcześniej wypracowanym potrafiliśmy sobie poradzić z tą trzecią falą. Aczkolwiek również nie było łatwo. Tak, to zawsze powiedzmy taka zwiększona zachorowalność w kraju również odbija się u nas, można powiedzieć, na takiej większej zachorowalności.
Panie prezesie, a jak globalnie zmieniła się produkcja samochodów w okresie pandemii? Czy to jest odczuwalne? Czy rynek motoryzacyjny odczuwa pandemię na całym świecie?
Ja mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o Europę. Tak, rynek samochodowy dość mocno odczuł. W zeszłym roku, jeżeli chodzi o rynek europejski, produkcja i sprzedaż samochodów skurczyła się o około 20%. Co mogę powiedzieć o Toyocie? Tutaj nasz wynik jest wyjątkowo dobry na tym tle, dlatego że produkcja również skurczyła się, ale o 9%. Mogę powiedzieć tylko o 9%.
Więc wynik Toyoty jest stosunkowo dobry, no, można powiedzieć bardzo dobry w stosunku do całości rynku motoryzacyjnego. I tutaj ważnym elementem jest to, że stało się to głównie za sprawą hybryd. Sprzedaż hybryd bardzo mocno rośnie teraz w Europie. W zeszłym roku było to około dla Toyoty 54% sprzedaży. W tym roku będzie to około 58, być może 60, natomiast w naszych planach przewidujemy, że do roku 2025 będzie to około 70% wszystkich napędów. Co jeszcze widzimy? Oczywiście duże przekierowanie w kierunku elektromobilności. A więc napęd hybrydowy stał się bardzo popularny właśnie, dlatego że zawiera już element tej elektromobilności, akumulator, silnik elektryczny, który napędza samochód. Mogę powiedzieć, że nowy Yaris w mieście około 50-60% czasu przejechanego przejeżdża na baterii, czyli na silniku elektrycznym. Więc to, że Toyota jest, tak powiem, pionierem w takiej seryjnej produkcji napędów hybrydowych, wspominałem tutaj Priusa, który prawie już ćwierć wieku jest seryjnie produkowany, to nam bardzo mocno pomogło, więc ten spadek Toyoty nie był tak duży w stosunku do całości rynku i tutaj właśnie te nasze napędy hybrydowe, które również produkujemy właśnie w Wałbrzychu, w Wielczu Laskowicach, bardzo nam w tym pomogły.
Tak jak pan podał tyle ciekawych liczb, to ja wrócę jeszcze do koncepcji samochodu, który widzimy za pańskimi plecami. Za ile lat będziemy takimi samochodami jeździć?
Czy aż dokładnie tak wyglądającymi, to nie wiem, natomiast rynek motoryzacyjny się zmienia bardzo mocno. To, co widzimy, to jest oczywiście postępowanie elektromobilności, zeroemisyjności. Myślę, naszą wizją też taką jest, dlatego że my też tutaj w firmie w Wałbrzychu planujemy na dłuższy okres czasu. I nasza wizja, którą teraz opracowaliśmy, to jest wizja Go Global 2030. Go Global dlatego, że w tej chwili produkujemy produkty globalne, takie powiedzmy jak silniki TNGA czy elektryczne napędy hybrydowe, które są produkowane globalnie w Toyocie. Do tej pory te nasze wyroby, silniki benzynowe, diesla czy powiedzmy manualne skrzynie biegów były produkowane tylko na Europę. W tej chwili produkujemy rzeczy globalne.
Na cały świat. Mhm.
Natomiast właśnie ta nasza wizja mówi, że poprzez napędy konwencjonalne, znaczy od napędów konwencjonalnych poprzez hybrydowe mamy zamiar iść w kierunku napędów zeroemisyjnych. I Toyota również w swojej strategii ma zapisane, że do roku 2050 Chcemy być firmą zeroemisyjną. I jak ten miks będzie wyglądał, trudno dzisiaj powiedzieć, natomiast oczywiście ten miks będzie zawierał różnego rodzaju elementy. Będą to napędy hybrydowe, hybrydowe plug-in, napędy elektryczne, jak i również elektryczne wodorowe. I tutaj to jest też jeden z bardzo mocnych trendów, które Toyota rozwija, czyli napędy na wodór, gdzie paliwem jest wodór, dzięki któremu wytwarza się prąd elektryczny i po prostu ten prąd napędza samochód. Także no zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Natomiast myślę, że obecnie rynek motoryzacyjny przeżywa ogromną rewolucję. Myślę, że jest to porównywalna rewolucja do tego, co się stało na początku, kiedy powstawał samochód i napęd spalinowy, czyli gdzieś tam powiedzmy 100 lat temu. Dlatego, że w tej chwili ta rewolucja postępuje bardzo szybko. To jest raptem kilkanaście lat, myślę, może maksymalnie 20-30 lat, kiedy to się zupełnie zmieni w kierunku właśnie napędów zeroemisyjnych.
Może nawet szybciej. Może nawet szybciej. Dziękuję bardzo. Dariusz Mikołajczak, prezes Toyota Motor Manufacturing Poland, był dziś moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo, Tomasz Chojnowski.
Dziękuję panu, dziękuję państwu. Do widzenia.
Do widzenia.